Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, dwudziestego pierwszego maja, także już prawie końcóweczka. Godzina dochodzi nam powolutku dziesiąta i ja chciałam się z Wami przywitać, zacząć tego vloga. Myślę, że znowu będzie to taki łączony kilkudniowy film, także mam nadzieję, że się Wam spodoba. Chyba takie lubicie najbardziej. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, mam nadzieję, że widzimy się w komentarzach. Bardzo lubię, jak się tam udzielacie, możemy sobie wtedy fajnie pogadać. I pomyślałam, że skoro jestem już tutaj w kuchni i szykuję sobie jedzenie do pracy, to pokażę Wam też, co zabieram tym razem. Jeżeli chodzi o mój dzisiejszy lunch, to zabieram ze sobą, jak widzicie, dwie kromki takiego ciemnego pieczywa, jednego kabanosa pokrojonego na kawałki i do tego pastę jajeczną, którą zrobiłam wczoraj, przedwczoraj. Jest naprawdę przepyszna, oczywiście pasta, mój ulubiony <laughs> przepis z Thermomixa. Na obiad dzisiaj będę miała kurczaka z ryżem i to jest kurczak w takim sosie brzoskwiniowo-musztardowym, również przepis z Thermomixa. Już Wam kilkukrotnie mówiłam, że jest naprawdę pyszny i faktycznie ten kurczak smakuje ekstra. I do tego zabieram sobie taką sałatkę, to jest miks sałat, jak widzicie tutaj jest również ser, pomidor, ogórek, sól, pieprz, taka ostra oliwa i sos balsamiczny. Na deser biorę taki mus owocowy, truskawka, jabłko, banan, marchew. I tak wygląda mój dzisiejszy komplet jedzeniowy, także pakuję to jeszcze do lodówki i zabieram do pracy. A na śniadanie oczywiście standardowo u mnie owsianka, tym razem z brzoskwiniami i z borówkami i z tym nowym kremem, który o tutaj stoi, który Wam pokazywałam w ostatnim vlogu. O, to jest ten krem ciasteczkowy, który Wam pokazywałam i powiem Wam, że jem go już od kilku dni i naprawdę uważam, że jest super, bardzo dobry i polecam. Ma naprawdę fajnie wyczuwalne ciasteczka i orzechy, także jeżeli lubicie takie połączenia, to polecam ten smak.
How can I compare thee when no one ever, ever could come close? Look around, but I can't see. That is usually just how it goes. Brought a new horizon, open up our doors to something more.
Ja już umalowana, ubrana, dzisiaj taki prosty zestaw, dżinsy i taka fajna mm, koszula. Pokażę Wam teraz jeszcze paczkę, którą sobie zamówiłam z kosmetykami. Paczuchę zamówiłam z Kontigo i trochę długo to idzie, pięć dni roboczych na realizację zamówienia. E, trochę się naczekałam i już Wam pokazuję, co my tutaj mamy. Pierwszą rzeczą, jaką tutaj mamy, jest mydło z Joop figowe. Takiego jeszcze nie miałam. Powiem Wam, <laughs> że od jakiegoś tygodnia myjemy ręce żelem pod prysznic, bo ja za każdym razem, jak jestem w sklepie, zapominam o mydle i dopiero jak sobie wejdę do domu, rozpakuję zakupy, to będzie coś takie, o nie, jeszcze mydło. <laughs> I w końcu jest wielka butla. Kolejną rzeczą jest samoopalacz. Miałam go już w tamtym roku, bardzo fajnie mi się sprawdzał. Ta opalenizna wygląda tak fajnie, naturalnie. Kolejna rzecz to jest serum do końcówek z Anwen Happy Ends, też moje drugie opakowanie. Kolejna rzecz, ziajka, płyn do higieny intymnej. Z nowości wzięłam sobie też taką mgiełkę, w sumie jej akurat nie potrzebowałam.
Ale to mnie akurat skusiło, jak pomyślałam o tym samoopalaczu, że już skóra będzie taka piękna i brązowa. Chociaż ja już mam jakąś taką opaleniznę po wakacjach, ale wiecie, no żeby ją troszeczkę wzmocnić, to wzięłam ten samoopalacz. No i jak go wzięłam, to tak rzuciła mi się w oczy ta mgiełka rozświetlająca z efektem glow. Coś do mojej podróżnej kosmetyczki, bo już mi się skończył i to jest suchy szampon. Zamówiłam nam też dwie pianki do oczyszczania twarzy. Ta jest z Bielendy, to jest Eco Sorbet, pianka micelarna. dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. A już szukam drugiej. A to jest druga pianka, tym razem aloesowa. I tutaj w paczce została nam jeszcze seria arbuzowa. <laughs> No też zamówiłam z myślą o lecie. To jest firma Watermelon i to jest tonik do twarzy. Taki fajny z atomizerem. Takich używa mi się zdecydowanie najłatwiej. Jest to po prostu najszybsze. Wzięłam również płyn micelarny, bo akurat mi się skończył. W ostatnim vlogu pokazywałam Wam też, że kupiłam sobie balsam do ciała z The Body Shopu, ale też chciałam mieć coś takiego z pompką na szybsze użycie. Dzień dobry. Mamy dzisiaj niedzielę. Jest pewnie koło godziny dwunastej i świeci słońce. Wczoraj była sobota. <laughs> Wow. I miałam sprzątnąć balkon, taki był plan, ale powiem Wam, że przez cały dzień padało. Tak dosłownie cały, cały dzień. A dzisiaj w końcu mamy słońce i postanowiłam posprzątać balkon. Przygotowałam sobie już tutaj dwa wiadra, jedno z płynem, drugie z wodą. Plan jest taki. Na początku chcę umyć wszystkie meble i złożyć je tam w kąt, żeby mi nie przeszkadzały. Później chcę się pozbyć tych badyli, bo one już są <laughs> naprawdę przerażające. A na koniec mam w planach umyć podłogę, dywan. Nie wiem właśnie jeszcze, co z dywanem do końca zrobię. Może go jakoś przepiorę odkurzaczem naszym piorącym, zobaczymy. No i też chciałabym umyć dzisiaj okna.
It isn't hard to tell what you were thinking, babe. Your thoughts are only getting louder. While you are up in space, I sit here by myself. Hmm. Are you gonna spill the truth or waste your life away? Sitting on your fingertips, so I know what you'll say. Baby, don't bother, you know it hurts anyway. Don't bother. As long as you don't say that it's over now, that it's over. We used to talk about getting older. We said we hold on, but now it's over. It can't be over.
Meble pomyte, tutaj brakuje stołu, bo jest w mieszkaniu, ale wszystko jest wymyte. Jak widzicie, z doniczek pozbyłam się kwiatów, a także ziemi, żeby już wsypać w tym roku nową, świeżą. Leżak też jest umyty, jeszcze go sobie troszeczkę papierem ściernym przejechałam. Jeszcze muszę umyć, no oczywiście balustradę. <laughs> Najgorsze jest teraz syf tu. No i teraz za to się będę musiała zabrać. Tu już w worki wszystko mm, popakowane.
Jak widzicie, tutaj odkurzacz jeszcze stoi, bo właśnie prałam dywan, także on sobie teraz będzie wysychał. Później jeszcze ustawię wszystko na miejsce i gotowe. No, także tego. <laughs> Nie, ale ja wiedziałam, że tak będzie. Spodziewałam się tego deszczu, bo teraz po prostu cały czas mamy deszcz. Jakoś ten maj niezbyt ładny. No ale dobra, teraz przynajmniej pada na czysto. Aktualizacja dnia jest taka, że ja już jestem po prysznicu, już umyłam sobie włosy, więc sobie schną. Jest około osiemnasta chyba trzydzieści. My właśnie będziemy jeść. Zamówiłam nam coś na wynos i będziemy wcinać. Sytuacja na balkonie jest taka, że nie pada już. Oczywiście, że nie. Musiało mi zmoczyć balkon i pobrudzić, ale już nie pada. Za to tak się wzięliśmy za sprzątanie, że posprzątaliśmy również cały domek. Też przygotowane jedzonko. Będziemy oglądać do jedzenia Power Couple. Jak widzicie, tutaj mam burgerka, sosiki i fryteczki z batatów. Pycha.
Yeah, yeah.
Dzień dobry, dzisiaj mamy poniedziałek. Mamy już po godzinie trzynastej. Cześć Patryk.
Cześć.
My właśnie odebraliśmy samochód prasowy, ja rano byłam jeszcze na paznokciach, także mam, powiem wam, najpozytywniejsze paznokcie na świecie. Zaraz wam pokażę z bliska, jak wyglądają, ale są absolutnie przepiękne. Dzisiaj mamy taki trochę dzień załatwiania, musimy pojechać na zakupy spożywcze, bo w naszej lodówce jest już tylko światło, więc coś musimy sobie kupić do zjedzenia. Dzisiaj też jadę na szczepienie. W końcu nastąpił ten dzień, że mogę się ja zaszczepić. Mam nadzieję, że już tym razem się będę kwalifikowała i że wszystko pójdzie ok. A tak wyglądają moje najpozytywniejsze na świecie paznokcie. Zobaczcie, jakie uśmiechnięte mordki. Ale ekstra. Oczywiście na naszej drodze korek, bo jak żeby inaczej, tutaj w tym miejscu w Warszawie korki są zawsze. Plan jest teraz taki, że wracamy do domu, z którego w sumie <laughs> niedawno wyszliśmy, e, ale Patryk odbiera jeszcze jeden samochód prasowy, więc zobaczymy, jak będziemy stać czasowo i czy uda nam się zjeść coś pysznego. Trzymajcie kciuki, o tak. Najfajniejsze zawsze w samochodach jest to! Otwierany dach.
No to jest taki długi.
Wow, zobaczcie, jaki długi. Woohoo!
Yeah, not gonna start over again. Too much went down between you and me, and I'm feeling pretty good right now. So I think I'm gonna let that go. All the things that
O kurde, zobaczcie, jaka kolejka. Mówiłam wam coś o tym, że mamy plany. Tak, jasne, plany. Nie ma planów. Jest za to spóźnienie na szczepienie. Także lecę. Już jestem po szczepieniu. Trochę boli mnie ręka, bo mnie pan tak ukuł. E, masakra trochę, <laughs> ale poszło bardzo, bardzo sprawnie. A teraz jedziemy na szamkę, bo plan nam się zmienił, tak jak wam powiedziałam. I jedziemy szamać teraz. Dobra, wiecie co jeszcze pomyślałam? Zanim szamka, to stoimy w korku, of course. Dostałam paczkę od Strongpointa i stwierdziłam, że skoro stoimy w korku, to wam ją pokażę. Mam tutaj czarny komplecik. To jest chyba już ta nowa seria z tego co widzę, bo widzę po staniku, że już jest inny. Mam stanik w rozmiarze S na M, leginsy M na L. Śmiesznie to musi wyglądać, jak to pokazuję. <laughs> Ale wygląda tak. Czyli już ma troszeczkę inną formę. Powiedziałabym, że jest taki bardziej elegancki niż ten, e, niż ta taka podstawowa seria. Bardzo ładnie wykończony. Tutaj tył ma w takich prążkach. Ma fajnie wypełnioną miseczkę, więc nic się nie będzie tutaj odciskać, odznaczać. I takie bardzo delikatniutkie ramionczka. Fajne, bo jeszcze czarnego nie mam stroju, a to taki najbardziej uniwersalny. No i zobaczymy jeszcze leginsy. Tak wyglądają. Tu mają miejsce na poślady. Podobno też widziałam, że nie uciskają tutaj udek, więc nie robią się bułeczki. Fajnie, że są krótkie, bo krótkich jeszcze nie mam, a zaczyna się robić ciepło w mieszkaniu, więc fajnie będzie mi się w tym ćwiczyło. A jeżeli wy chcielibyście sobie zamówić taki zestaw do ćwiczeń ze Strongpointa, to mam dla was kod rabatowy na dziesięć procent na hasło Maledine, ale teraz jest podkręcony do trzydziestu procent, więc to już są naprawdę spoko zakupy. I jak dostałam ten kod, to aż się śmiałam do dziewczyny, że w sumie jest ten kod tak dobry, że sama bym pewnie skorzystała. I on obowiązuje do dwudziestego szóstego czerwca, także sporo macie czasu na zakupy. trzydzieści procent to już całkiem dużo, można zaszaleć. I jesteśmy, zobaczcie, w Tasty po wow, nawet nie wiem jak długim czasie. Wybieramy sobie jedzonko, chociaż ja już doskonale wiem, co zamówię, bo zamawiam to, co zawsze. <laughs> I siedzimy sobie na ogródku. Ale zobaczcie, siedzę w dwóch kocach. Jakoś daję radę. I jest, moi drodzy, najlepsza zupa na świecie. Tomka przepyszna. U Patryka tak samo. Ale super. I jest gwiazda naszego popołudnia, czyli pad thai. Jezu, nie wiecie, jak ja tęskniłam za tym pad thaiem, naprawdę. Ja mam z krewetkami, Patryk z kurczakiem i wcinamy.
more than once to show you my My brain gets blocked at times, but now
Dzień dobry, mamy kolejny dzień i <laughs> jestem po szczepieniu. Jeżeli chodzi o moje samopoczucie, to powiem Wam, że nie jest źle, ale nie powiedziałabym też, że jestem w super najlepszej formie. W ten sposób mogę ruszać ręką. Inne ruchy nie są zupełnie wskazane. Au, na przykład ten nie był wskazany. <laughs> Niestety boli mnie ręka. <laughs> Mam za sobą naprawdę nieprzespaną noc, bo musiałam spać na jednym boku, było mi niewygodnie, nie mogłam się wyspać i jakoś tak mm, średnia ta noc była.
O! Bajonik! A ty co przysyła?
Masz coś na osłodzenie dnia.
A, to jest taka niespodzianka. Przysyła Magda i Patryk. No, dziękuję dzieciakom.
Ręka nadal trochę mnie boli, ale przyszedł czas na to, żeby zrobić obiad. Jutro idę do pracy, więc muszę też sobie ugotować coś do lunchboxów. Także zabieram się za gotowanie. Jak widzicie, już tutaj przygotowałam sobie wszystkie składniki. Lubię sobie od razu wszystko wyciągnąć. Wtedy gotowanie idzie dużo, dużo sprawniej i obowiązkowo serial. A jeżeli chodzi o przepis, który będę robiła, to jest to oczywiście przepis z Thermomixa i jest naprawdę pyszny. To jest wołowina na ostro z fetą cytrynową i to smakuje jak niebo w gębie. Naprawdę, musicie spróbować, ten przepis jest ekstra.
somehow I'll give you my attention. You've got to know that I, I ain't a person who wonders.
I proszę bardzo, obiadek zrobiony. Ja już sobie porcję nałożyłam, dwa lunchboxy do pracy. Teraz jeszcze pozostaje dodać tę wspaniałą kremową cytrynową fetę. Zobaczcie, cudo. Hello! Obiecałam, że się Wam pokażę w tym stroju. I oto jestem. E, chciałam właśnie jeszcze w tym vlogu to zawrzeć, żebyście już też wiedzieli, bo ja też nie lubię, jak ktoś coś <laughs> pokazuje, a potem nie widać tego na osobie, więc od razu Wam się pokazuję. No ja tak jak widzicie nie mam jakiejś super sportowej sylwetki, e, też nie jestem jakimś tytanem ćwiczeń. Myślę, że mam takie zwykłe, po prostu normalne ciało, e, jestem z siebie zadowolona, ale uważam, że w tych strojach autentycznie każdy może wyglądać <laughs> jak jakiś człowiek fitnessu. Naprawdę. To jest ta nowa kolekcja, jest przemiła w dotyku, jak każda, ale ten zestawik jest tak leciutki i tak komfortowy, że ja w ogóle nie czuję, że mam coś na sobie i moim zdaniem, skromnym, wyglądam naprawdę spoko. Jakby naprawdę bardzo komplementujące są te stroje. Także tak jak mówiłam, ja shortów nigdy nie miałam, ale bardzo się cieszę, że w końcu mam. Jakoś zawsze się właśnie bałam shortów, bo ja mam jednak dosyć duże uda i wydawało mi się, że no jednak będą się robić takie, wiecie, fałdki, ale proszę bardzo, zaraz Wam pokażę jeszcze nogę na zbliżeniu, nie ma fałdek, także naprawdę super, no, no tak jak widzicie, no moim zdaniem ekstra sylwetka. A no i jeszcze zbliżenie na nóżkę, jak widzicie, zero bułeczek, nic się nie marszczy, nic się nie faluje.
Bardzo ładne. Chciałabym powiedzieć nowy dzień, nowe możliwości. No i trochę tak jest. Pojadę sobie nowym, cudnym samochodem. Stoimy teraz w największym korku. Niech Was nie zwiedzie to <laughs> posuwanie się delikatne. Tutaj się stoi godzinę do tego skrętu. Także ja testuję sobie nowe autko, a jedziemy za starym autkiem do serwisu, bo mi się przepaliło światło. No i musimy w końcu je wymienić, bo już, no nie powiem, kilka dni tak jeżdżę. Zobaczcie, jesteśmy już na miejscu. Mój maluszek tu dzisiaj zostaje chyba. No już nie mamy czasu, żeby z nim zostać i poczekać. Ale e, już nieraz Wam pokazywałam to miejsce Best Drive, jeżeli macie oponki do zmienienia, <laughs> jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, no to możecie tu przyjechać. A my się żegnamy, bo ja muszę do pracy jechać, kochany. No hej. <laughs> Tak, zgadliście, jestem Magdą z przyszłości, jak zawsze. I chciałam się z Wami pożegnać, jestem w trakcie nagrywania kolejnego vloga dla Was także. Już możecie się spodziewać następnego filmu już wkrótce. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie koniecznie znać, czy Wasze balkony już lśnią, a może już w ogóle kwitną przepięknie na Waszych balkonach kwiaty. Dajcie koniecznie znać. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!